Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień i dzisiaj przeżywamy dzień zmartwychwstania, drugą niedzielę tak zwanego okresu zwykłego, co nie oznacza, że w tym okresie nic się nie dzieje. Niedawno skończyliśmy święta Bożego Narodzenia, niedzielą Chrztu Pańskiego, którą obchodziliśmy tydzień temu. I dzisiaj przechodzimy w ten okres zwykły, słysząc Ewangelię, jak Jan Chrzciciel wskazuje na Chrystusa jako baranka Bożego. To pojęcie baranek Boży ma ogromne znaczenie na kartach Pisma Świętego. Wystarczy przypomnieć chociażby pierwszą księgę, Księgę Rodzaju, kiedy Abraham, posłuszny Bogu, idzie na górę Moria, to dzisiejsze wzgórze świątyni, gdzie znajduje się dzisiaj także meczet, tak zwany meczet na skale. I właśnie na tej skale, której Abraham ma złożyć w ofierze swojego syna, przygotowuje ołtarz, wiąże swojego syna Izaaka, podnosi nóż i zamierza oddać ten śmiertelny cios, ale anioł łapie jego rękę i mówi, że przekonaliśmy się, że jesteś naprawdę wierny Bogu. I teraz Abraham co widzi? Widzi uwikłanego w zaroślach, w cierniach baranka, którego wskazuje i składa w ofierze. Uczy nas ten fragment chociażby to, że nie ma takiej sytuacji beznadziejnej, w której baranek nie pomógłby tobie. I tym barankiem jest ten, na którego wskazuje dzisiaj Jan Chrzciciel, czyli nasz Pan Jezus Chrystus. Ale też jest jeszcze inny opis o baranku Bożym, o którym też mówi Jan Chrzciciel. To jest ostatnia księga Nowego Testamentu, kiedy Jan jako jedyny z ludzi idzie do nieba, jako chyba jedyny na kartach Pisma Świętego płacze, będąc w niebie. Ale dlaczego Jan płacze? Dlatego, że widzi księgę, gdzie jest wszystko zapisane i gdzie jest wszystko wyjaśnione, dlaczego co się stało w życiu każdego z nas i w życiu narodów, państw.
Kontynentów, czyli tak zwana tajemnica, do której każdy z nas chciałby dotrzeć, ponieważ wyjaśnienie tej tajemnicy nadaje sens naszemu życiu. Ale jest pewien problem, ponieważ nikt tej księgi, która się tam znajduje, nie potrafi otworzyć, nie ma takiej władzy, nie ma takiej mocy, ponieważ ona jest zapieczętowana. I właśnie w tym opisie jest wskazany baranek, który jest w stanie otworzyć tą księgę i otwiera tą księgę, łamie te pieczęcie i wyjaśnia to wszystko, co dzisiaj jest niejasne, co dzisiaj jest tajemnicze. I znowuż tym, który łamie te pieczęcie, jest ten, na którego wskazuje Jan Chrzciciel, czyli nasz Pan Jezus Chrystus. Nie ma nigdy tak w twoim czy w moim życiu, chociaż być może czujesz się uwikłany i śmiertelnie już zrażony i chory i w beznadziejnej sytuacji, więc pamiętaj, że zawsze jest w tych zaroślach baranek, który jest w zastępstwie za ciebie, który ciebie uratuje, oraz kiedy czujesz się niezrozumiały, że twoje życie jest tajemnicą, że jest ktoś, kto wyjaśni tą tajemnicę i tym kimś jest ponownie baranek, czyli Jezus Chrystus, o którym dzisiaj mówi Jan Chrzciciel, o którym dzisiaj mówi Ewangelia. Dlatego też to słowo zachęca nas do tej wiary, do wiary w baranka Bożego, który gładzi grzechy świata. A tym barankiem jest Alfa i Omega, Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel. No i jak to bywa w niedzielę, dowcip. W czasach minionych i słusznie, czyli tak zwanych komunistycznych, przychodzi parafianin do proboszcza i mówi: księże proboszczu, zdaje mi się, że bezpieka depcze mi po piętach. Jakie mam podjąć kroki? Proboszcz tak myśli, mówi: panie Kowalski, bardzo duże, naprawdę bardzo duże. Dobrego i błogosławionego dnia.